Cześć, dzisiaj powiemy sobie, co to jest tablica, jak używać argumentów przy uruchamianiu programu z konsoli. Na początku stwórzmy sobie nową klasę o nazwie ArrayTest, czyli test tablicy. I jeszcze zanim przejdziemy dalej, zapomniałem o tym powiedzieć, jeśli nie masz tutaj włączonej numeracji wierszy, co może być przydatne, na przykład jeśli będziesz miał jakiś błąd i tutaj po uruchomieniu to pojawi się, wchodzisz w Window, Preferences, tak jak widzicie, zakładka General, Editors i tutaj jeśli klikniecie na Text Editors, macie tutaj linijkę, w której jest Show Line Numbers, zaznaczacie sobie tutaj tego checkboxa, klikacie Apply i później OK. Wtedy powinniście mieć numerowane linie. No dobrze, mamy nazwę klasy, pakiet, w którym ona się znajduje. Standardowo public static void main string args. Z poprzedniego wideo powinieneś wiedzieć, że to oznacza, że mamy tablicę. Dzisiaj podziałamy sobie właśnie na podstawowej tablicy, czyli na tej nie będziemy jeszcze deklarować tablic. Pokażemy to sobie w następnych odcinkach, ale to, co musisz wiedzieć, to to, że tablica jest indeksowana od zera, czyli pierwszy element w naszej tablicy ma indeks 0. My dzisiaj przyjmiemy sobie jako argument string name, będzie to nasza zmienna o nazwie, czyli typ danej string, nazwa name i do niej przypiszemy sobie z tej zmiennej, czyli z tablicy tych stringów, argument z pierwszego indeksu. Będzie to polegało na tym, że przy uruchomieniu tego programu, jeśli wpiszemy sobie później po przecinku jakieś imię, ta zmienna będzie przypisana do zmiennej name, która jest stringiem, i później wydrukujemy sobie hello po spacji plus. Tak możemy łączyć sobie stringi przy użyciu system out plus imię. Tutaj użyjemy zmiennej, którą wywołamy z konsoli. Jak widzicie, jeśli uruchomimy sobie to tutaj, mamy tutaj wyjątek. Jak widzicie, jest to błąd. Tutaj od razu nauczymy się czytać błędy. Wyjątek we wątku main, czyli w naszej metodzie głównej main. Jaki to jest wyjątek? Wyjątek Java język index out of bounds exception, czyli chodzi o to, że taki argument nie występuje. Indeks spoza granicy. I tutaj mamy, gdzie to się wydarzyło. Otóż jest to first package, array test, main, czyli metoda, array test Java, czyli nasz plik, klasa i piąta linia. Jak widzicie tutaj, gdy wystąpiła próba inicjacji i przypisania tej zmiennej, wystąpił błąd, bo tego argumentu najzwyczajniej w świecie nie było. Zatem co należy zrobić, żeby uruchomić ten program? Klikamy sobie Alt Tab. U mnie już to jest uruchomione, czyli Commander, inaczej znak Windowsa Run. Ja pracuję na Windowsie akurat. Commander, wpisujemy CMD, czyli CMD. Uruchamiamy, pojawi nam się. Przechodzimy do swojego katalogu, gdzie przechowujemy pliki. U mnie jest to na dysku D. Katalog Video Tutorials. Tu możemy sprawdzić, co mamy w środku. Nasz First Project. Znowu sprawdzamy, co mamy w środku. Przechodzę do źródła. Sprawdzam znów, co mam w środku. Mam tu oczywiście swój First Package. Upewniam się, że jestem w dobrym miejscu. Teraz, tak jak w poprzednim filmiku, kompiluję za pomocą komendy java array test. Klikam Tab, to uzupełni się samo za mnie. Jak widzicie, zostało to uzupełnione. Cofam się jeden pakiet i teraz uruchomię to przez komendę java first package i po kropce nazwa klasy, którą... O, teraz możemy sobie jeszcze sprawdzić, zanim uruchomię, że pojawił nam się plik klasy po skompilowaniu, czyli po komendzie javac pojawił nam się plik klasy, oczywiście jeśli kompilacja się powiodła. No dobrze, przejdźmy do tyłu i teraz już uruchomimy Java first package package array test. I my wiemy, że teraz, przepraszam, że teraz powinien pojawić się argument, czyli nasze imię. Założyliśmy, że tutaj wpiszemy imię. Możemy wpisać jakiekolwiek imię, na przykład Danusia.
I tak jak widzicie, pojawiło nam się Hello Danusia. Ok, to tyle na ten tutorial. Mam nadzieję, że się spodobało. Pamiętaj o subskrypcji. Dzięki za uwagę.